Uderzył się o futrynę i jeszcze na niego spadł świecznik. W związku z tym rozciął głowę, ale bardzo, bardzo pechowo rozciął głowę z tyłu. Wszędzie było pełno krwi. Był jeden wielki wrzask dziecka, w związku z tym mąż go złapał, dosłownie złapał go pod pachę, tak jak dziecko stało, czyli w podkoszulce i w krótkich spodenkach i postanowił zbiec na pogotowie.
Ta stacja nie jest przewidziana do tego, żeby przyjmować ludzi z ulicy. Zresztą tą funkcję ma spełniać szpitalny oddział ratunkowy, który znajduje się przy szpitalu.
Okazało się, że nie ma karetek, ponieważ wszystkie są w rozjazdach i nie było nikogo, kto by mu był w stanie udzielić pomocy. Skierowano go do najbliższego szpitala.
Trafiamy na izbę przyjęć i są widoczne oznaki, że coś tam jest. Sądzę, że jednak mimo wszystko powinien być taki pacjent zdiagnozowany i decyzja powinna być podjęta co do dalszych kroków.
A w studiu gościmy teraz w tym temacie pana Marka Węgrzynowicza, który był w ogniu tych wszystkich wydarzeń. To pana dziecko niestety spotkało taki nieszczęśliwy przypadek. Proszę powiedzieć, ile czasu minęło od wypadku synka do momentu, do momentu opatrzenia zabiegu?
Dzień dobry Państwu. Trudno mi w tej chwili powiedzieć, ile to trwało czasu. Myślę, że od momentu całego wydarzenia do momentu opatrzenia na pewno upłynęło ponad godzinę czasu. Może dłużej. No, dla mnie te minuty ciągnęły się wtedy w nieskończoność. Po tym, jak usłyszałem, że nie ma żadnej karetki, co jest dla mnie zrozumiałe, bo były w terenie, zostałem skierowany do szpitala w Dąbrowie Górniczej. Wchodząc do szpitala, dzięki uprzejmości pacjentów zostałem przepuszczony. Wchodząc do lekarza będącego na dyżurze, usłyszałem wówczas: proszę pana, ja się tym nie zajmuję, po co pan tu wchodzi, proszę jechać do Sosnowca, ja się na tym nie znam.
Proszę powiedzieć, czy lekarka, która przyjęła pana, w ogóle zobaczyła rany dziecka?
Nie, to trudno powiedzieć, to nie było przyjęcie, pani redaktor. Poczułem się potraktowany nie podmiotowo, ale przedmiotowo. Pani będąca na dyżurze, zresztą nikt z będącego personelu medycznego w tym pokoju nie zajrzał, nie podszedł do mnie, nie zobaczył. Syna trzymałem na rękach, który coraz bardziej krwawił, który mówił, że jest mu słabo. Nikt nie podszedł, nikt nie zobaczył, jak głęboka jest rana. Powiedziano mi tylko, że mam jechać do Sosnowca. Nikt nie wytłumaczył mi, gdzie do szpitala do Sosnowca. Nikt nie zapytał, czy ja mam samochód, czy sobie poradzę, czy wiem, jak dojechać. Czułem się wielką rozpacz. Ja mogę tylko powiedzieć, że dziękuję tym pacjentom, którzy tam siedzieli wtedy na korytarzu i którzy udzielali mi wsparcia, mówiąc, żebym się nie przejmował, że na pewno wszystko będzie dobrze.
Przy naszym telefonie jest pani Maria Kukawska, rzecznik praw pacjenta przy NFZ. Pani Mario, słyszała nas pani, co pani na to?
No, w mojej opinii udzielanie pierwszej pomocy po pierwsze pozostaje w gestii każdego z nas, tak? Wobec powyższego, bo słyszałam, że pan zabrał swoje dziecko, złapał je na ręce i pobiegł na pogotowie, więc nie wiem, czy w domu były środki opatrunkowe właśnie, czy zostały już założone te pierwsze opatrunki.
Zatamował krew, a pan zatamował krew ręcznikiem i tak z takim przytkniętym do krwawiącej rany ręcznikiem pobiegł po pomoc.
Pogotowie ratunkowe. O ile w tej jak gdyby stacji pogotowia nie było nikogo z personelu, ponieważ ustawa o Państwowym Ratownictwie Medycznym określa tą pomoc jako zespoły wyjazdowe, więc tutaj nie dziwi mnie, że nie było nikogo, że wskazano panu ewentualnie izbę przyjęć w szpitalu. I w szpitalu wydaje mi się, że lekarz powinien obejrzeć dziecko. Ja rozumiem, że w tym szpitalu nie było lekarza pediatry, który ewentualnie podjąłby się dalszego postępowania medycznego. Natomiast no, w mojej opinii trzeba było dziecko zobaczyć i nawet jeżeli tutaj wymagało dziecko czy rodzic poinformowania o tym, że po takiej pomocy medycznej udzieli szpital dziecięcy w Sosnowcu, no to przede wszystkim lekarz powinien być pewien, że stan dziecka jest taki, że do tego szpitala spokojnie dotrze.
No ale tutaj ta lekarka nie zadbała o to, nie zajrzała nawet.
No,
No.
taka jest tutaj relacja ojca dziecka i myślę, że jeżeli pan zwróci się w tej sprawie do dyrektora szpitala czy do izby lekarskiej, no będzie przeprowadzone postępowanie wyjaśniające.
Próbowaliśmy uzyskać dzisiaj jakiś komentarz ze strony dyrekcji szpitala, ze strony Urzędu Miejskiego, któremu podlega placówka. Niestety nie uzyskaliśmy takiego komentarza. Czy to jest zachowanie zgodne z procedurami?
Halo? Czy nie uzyskaliście państwo komentarza i przepraszam, bo nie słyszę.
Nie, nikt nie chciał się wypowiadać na ten temat. Czy takie postępowanie jest zgodne z procedurami? Że wszyscy nabierają wody w usta.
Znaczy trudno mi tutaj odpowiadać za kogoś. No tak jak powiedziałam, jeżeli była taka sytuacja, że dziecko trafiło na izbę przyjęć, to w tym momencie no, wydaje mi się, że pacjent, który trafia na izbę przyjęć, powinien zostać obejrzany przynajmniej przez lekarza. Jak w tej sytuacji Jakie tutaj wyjaśnienia ewentualnie dyrektor uzyskałby od swojego lekarza dyżurnego, no trudno nam w tej chwili gdybać, prawda?
Dziękuję bardzo. To była pani Maria Kukawska, rzecznik praw pacjenta przy Śląskim Oddziale NFZ. My zapytaliśmy także lekarza, no, jak powinniśmy się w tej sytuacji zachować i czy ktoś tutaj zawinił. Zapytaliśmy o to pana Macieja Hamankiewicza, prezesa Śląskiej Izby Lekarskiej.
Każdy odpowiedzialny za zdrowie swojego podopiecznego, małoletniego bądź niepełnosprawnego powinien już zawczasu zorientować się, gdzie i które instytucje powinny udzielić pomocy w ramach oczywiście ubezpieczenia Narodowego Funduszu Zdrowia. W opisywanym zdarzeniu ratownik medyczny, będący pracownikiem pogotowia ratunkowego, nie powinien udzielić w żaden sposób tak daleko idącej pomocy jak zeszycie rany, gdyż przekracza to absolutnie uprawnienia ratownika medycznego. Podobnie zresztą i w szpitalu, gdzie nie ma chirurga dziecięcego, zeszycie tej rany skończyłoby się kolejnym programem telewizyjnym, dlaczego osoba nieuprawniona, nie posiadająca specjalizacji z zakresu chirurgii dziecięcej podejmuje się szycia takiej rany. Nawiasem mówiąc, każdy obywatel tego kraju ma zajęcia szkolne w postaci higieny szkolnej, na którym to jest udzielana instruktaż, w jaki sposób udzielić pierwszej pomocy. Rana głowy wymagała jedynie założenia prowizorycznego opatrunku i zawiezienia do chirurga dziecięcego, tak żeby to dziecko było w sposób jak najbardziej profesjonalny, zaopatrzone już w sposób
Co pan na to?
No nie,
Udzielił pan swojemu dziecku pierwszej pomocy?
zawsze dziecku zawsze udzielę pomocy. Ja myślę, że każdy powinien udzielić pomocy, natomiast jeszcze woli sprostowania. Ja nie mam żalu do pogotowia, natomiast, bo rozumiem, że wszystkie karetki były w rozjazdach. Ja mam żal do lekarzy szpitala w Dąbrowie, którzy nie udzielili pomocy. Natomiast trudno mi się zgodzić z moim przedmówcą. Ja myślę, że każdy lekarz na pewno na Akademii Medycznej ma też zajęcia z etyki, a jeżeli jej nie ma, to powinien się tego gdzieś douczyć. Każdy lekarz składa przysięgę i ta przysięga zobowiązuje do udzielania pomocy. Nie ma wartości bardziej cennej niż życie człowieka. Także myślę, że każdy z nas by tej pomocy udzielał, a szczególnie lekarz, który ma fachową wiedzę. No proszę Państwa, no gdzie szukać pomocy? Jeżeli jest się w szpitalu, jeżeli ja bym nie miał samochodu, to co? Ja mam dzwonić do szpitala w Klimontowie, żeby przyjechali po mnie do szpitala w Dąbrowie, a lekarze wtedy, pani doktor, która siedziała w pokoju i jest niezadowolona, że właśnie jej przeszkodziłem, będzie dalej siedzieć i nawet nie podejdzie, nawet się nie zainteresuje, to ja się pytam, jeżeli ktoś nie jest zainteresowany losem pacjenta, to może warto zmienić zawód, może zostawmy te miejsca dla młodych lekarzy. Wiele osób chce.
Z tego, co pan doktor powiedział, no to Wynika, że pan powinien wiedzieć, że rana głowy nie jest tak groźna, prawda? Proszę powiedzieć,
Tak, tylko, proszę Państwa, pani redaktor, rana głowy <laughs> może być różna, bo może być płytka, ale może być głęboka. I wtedy podejrzewam, że nawet pan doktor, jeżeli nie jest chirurgiem, no, też by miał problemy, trzeba by się udać do lekarza. Ja udałem się do szpitala. No, ja mogę sobie postawić pytanie, mogę postawić pytanie Państwu, gdzie udajemy się, jeżeli się źle czujemy? Albo dzwonimy na pogotowie, albo biegniemy do szpitala. No, taka jest chyba odpowiedź.
czy pan będzie podejmował jakieś kroki w związku z tą całą sytuacją?
Na pewno złożymy pismo na ręce dyrekcji szpitala.
Króciutko.
Mam nadzieję, że władze szpitala, władze miasta podejmą odpowiednie kroki w tej sprawie. Mnie na sercu leży dobro mojego dziecka, jak również wszystkich mieszkańców mojego miasta Dąbrowy Górniczej i mam nadzieję, że taki incydent nie będzie miał nigdy miejsca.
Mhm. Dziękuję bardzo. Pan Marek Wegrzynowicz był naszym gościem.